Kiedy mówimy o największych przebojach filmowych lat 90., nie możemy pominąć kultowego Kevin sam w domu, który zadebiutował na ekranach kin w 1909 roku. Choć tytuł ten mocno zakorzenił się w pamięci widzów na całym świecie, wśród wielu osób panuje przekonanie, że był to pierwszy znaczący krok w karierze Macaulaya Culkina. W rzeczywistości dziesięcioletni wtedy aktor miał już na swoim koncie kilka filmów i seriali, ale to właśnie kreacja Kevina McCallistera otworzyła przed nim drzwi do międzynarodowej sławy. Po premierze tego wyjątkowego filmu Culkin zagrał w kilku innych popularnych produkcjach, takich jak Moja dziewczyna, Synalek czy Richie Milioner. Zaledwie 15-letni postanowił jednak w 1995 roku, że pragnie uciec od blasku fleszy. Wielka popularność okazała się dla młodego aktora zbyt przytłaczająca. W wyniku ogromnych oczekiwań i presji Culkin zaczął sięgać po używki, a także borykał się z problemami prawnymi. Po dłuższym czasie poza branżą postanowił wrócić na swoje ścieżki i choć dziś występuje głównie sporadycznie, wciąż pozostaje blisko świata filmu. Interesującym faktem jest, że w Kevinie samym w domu zadebiutował również jego młodszy brat Kieran, który miał wówczas zaledwie 8 lat. W tym świątecznym hicie wcielił się w rolę Fullera, kuzyna Kevina. Choć Kieran Culkin kontynuował swoją karierę jako aktor dziecięcy, długo nie potrafił dorównać sławie swojego starszego brata. Pierwsze poważniejsze uznanie przyniosła mu główna rola w filmie Ucieczka od życia w 2002 roku, za którą zdobył nominację do Złotego Globu. Pomimo tego przez wiele lat Kieran pozostawał w cieniu i niezbyt zbliżał się do światła rampy Hollywood. Rewolucja w jego karierze nastąpiła dopiero w 2018 roku, gdy zadebiutował w serialu Sukcesja. Wcielając się w postać Romana Roya, zyskał sobie uznanie krytyków, a jego interpretację dostrzegli widzowie na całym świecie. Kieran otrzymał m.in. Złotego Globa dla najlepszego aktora w serialu dramatycznym. W jednym z wywiadów przyznał, że dopiero po pierwszym sezonie Sukcesji uświadomił sobie, jak bardzo pasjonuje się aktorstwem. Pamiętam, że wróciłem do domu i pomyślałem, to właśnie chcę robić w życiu. Miałem 36 lat, zajmowałem się tym już od 30, stwierdził szczerze. Niedługo potem, w 2025 roku, Kieran zaskoczył wszystkich, zdobywając zarówno Złotego Globa, jak i Oscara za drugoplanową rolę w filmie Prawdziwy ból. Sukces ten wzruszył również jego brata Macaulaya, który nie krył dumy. Jestem dumny. Rozpłakałem się, powiedział w rozmowie z Entertainment Weekly. Wielokrotnie Kieran mówił, że to nie sława i rozpoznawalność są istotne w jego aktorstwie. Po doświadczeniach ze starszym bratem unikał szturmu popularności, który mógłby go przygnieść. Kieran, który od 2013 roku jest mężem producentki Jazz Charton, Stara się spędzać jak najwięcej czasu z rodziną. Przyznał, że niemal zrezygnował z roli w Prawdziwym bólu, ponieważ wiązało się to z długim wyjazdem na zdjęcia do Polski. Warto zaznaczyć, że jesienią tego roku Kieran i Jace powitali na świecie swoje trzecie dziecko. To piękny początek nowego rozdziału w ich życiu rodzinnym, które, jak pokazuje historia, jest dla Kieran Culkin zdecydowanie na pierwszym miejscu.